Yo, z tej strony Chomik18 i dzisiaj nagram sobie odcinek z misji, która niedawno wyszła w BSP. Chyba wczoraj. Więc jak widzicie, jestem na koncie Awatar Fioletowy 1. Naprawdę dziwna nazwa, ponieważ na prawdziwym koncie zrobiłem to już sobie. Jak widzicie, nie gadałem z nikim. Przed chwilą stworzone. Dobra, misję, zobaczymy. Porozmawiaj z Triangulosem w Sugetlonie. Tutaj stoi przy karczmie. Triangulos. Będę go nazywać Trylangulos. Ach, jesteś awatar fioletowy. W końcu wiem, jak zmienić fabrykę prezentów Króla Mroza, by produkowała fajne upominki. Musimy nałożyć mechanicznego kierownika prezentowego miłości. Oczywiście samo opowiedzenie o niej nie wystarczy. Musimy stworzyć coś, co kierownik będzie mógł przetworzyć uosobnienie miłości. A tak się składa, że znam kogoś, kto będzie mógł nam pomóc. Znajdź gnoma Filbura tutaj w Sugetlonie na pewno nam pomoże. Jakiegoś gnoma, <laughs> już chciałam powiedzieć gnoja. Dobra, poczekajcie, przestawię sobie kamerę tutaj, bo tu będę mieć do odbierania misji. Nie będę z tą O! Już drugi poziom. I nagrywam... Poczekajcie. Aby jakoś widać mnie. Nagrywam to po to, aby wam pokazać, gdzie są ukryte rzeczy. Ok. Co pieniążków, ok. Gnom Filbur, musicie podejść tutaj do Penny Pandory sklepu i iść tędy, do kwiaciarni. I tutaj jest domek gnoma. To są jego okulary, to jest dziwne. Filbur jest zaskoczony twoim przybyciem. O, Blockstar, nie zakradaj się tak, jestem zajęty. Pracuję i wymyślam wynalazki. Trzeba zrobić postępy, wiesz? Piec nigdy nie odpoczywa, komin nigdy nie śpi. Odpowiadasz mu o tym, że chcesz nauczyć robota miłości. Prawdziwie wyzwanie. Trzeba obniżyć niezwykle wysoki poziom racjonalności. Fascynujące. Filbur zdaje się spoglądać gdzieś w dal. Mam ten wynalazek to napędzony emocjonalnym romantyzmem bloker logiczny. Albo po prostu bloksy. Oto lista potrzebnych mi rzeczy, wszystkie z nich znajdziesz w Sugetlonie. Okej. No właśnie teraz wam pokażę, gdzie są te rzeczy. Porozmawiaj z krasnoludzkim. No już trzeci poziom. Okej. Sobie go weźmiemy.
Na kolejną misję, jak zrobimy, to dopiero ją odbiorę, aby już mieć czwarty, szybszy poziom. Okej. To pierwsza misja to zdobądź paczkę słodyczy w kształcie rożka. No gdzie? W sklepie z cukierkami. Obok pani Pandory jest, ona ma sklep z prezentami, a tu jest sklep ze słodyczami, więc chyba tam się wybierzemy. Tutaj, o, tutaj leży ten rożek. Przy wejściu od razu. Bierzecie? Paczka słodyczy w kształcie rożka +1. Okej. Przeczytam sobie może dalszą misję. Zdobądź szklankę ciepłego mleka z miodem. No chyba w karczmie. Jeżeli ktoś się spotykał z karczmarką, wie, że ona trzyma kubek. A skoro ona trzyma kubek, to też jest kubek u niej w karczmie. Bierzemy go. Już mamy. Teraz musimy znaleźć bukiet kwiatów. Na szósty poziom sobie ulepszymy dopiero. Bukiet kwiatów, skoro tutaj jest kwiaciarnia, to na pewno tam, ja się tak domyślałem. Trzeba pójść na logikę. No i taka jest logika. Tutaj leży przepiękny bukiet. Co mamy dalej? Nie przeczytałem, co tak szybko wyszło. Kolejny to jest zdobądź flet. No gdzie? Każdy to wie, że jest w sklepie muzycznym. Kto widział, wie, gdzie jest. Musicie iść tam do świata VIP i skręcić w lewo. Tutaj są schodki na górę. I tutaj jest sklep muzyczny. Na jedno piętro wyżej wchodzicie i o, tutaj jest flecik. Bierzecie go. Została nam tylko jedna rzecz. Zobacz puste pudełko prezentowe. Puste pudełko, okej. To jest ostatnia rzecz. Skoro mówiłem wam, że Penny ma sklep z prezentami, to gdzieś w tym sklepie. Ale to każdy wie, że przecież powinno być tutaj. I zobaczcie, widzicie? Tutaj za prezentami jest pudełko. I teraz daj gnomowi Filburowi potrzebne składniki. Zaraz przeczytamy, co mówi. Bo odbierzemy tą misję, będziemy mieli szósty poziom, a potem musimy się przenieść na moje konto prawdziwe. Filbur. Nareszcie, daj mi to wszystko. Filbur bierze od ciebie wszystkie elementy i odpala palnik, którego ogień odbija się w zielonych okularach gnoma. Mija kilka minut. Gotowe. Popis umiejętności konstrukcyjnych gnomów. Teraz już niczego więcej nie potrzebujesz. Daj Bloxiego temu robotowi, a poziom jego racjonalności natychmiast spadnie, pozostawiając miejsce miłości, dobrej zabawy.
O nie, nie, nie mam już tabliczki. Okej. Trzeciego. Leci już nam na szósty. Zobaczymy, ile zdobyłem rzeczy. Już. Okej, zobaczcie, co teraz jest. Zanieść tego jego robota do świata VIP-ów. No właśnie, chodzi o to, że BSP musi jakoś zarabiać na VIP-ach, więc BSP musi zarabiać na VIP-ach, więc muszą robić misje, w których trzeba pójść po VIP-y. Więc jesteśmy, ja już zrobiłem tą misję, zobaczcie, nie mogę pogadać. O, tam jest taka szmarka. Dobra, ale tutaj wchodzimy, bo tam była misja, aby pogadać z głównym inżynierem. Ja ją jeszcze pamiętam. Jeżeli kto ma VIP-a, idziecie tutaj, wskakujecie na most z prawej strony i tu stoi. Rozmawiacie z nim. A ja jeszcze pójdę dalej. Potem jest misja, aby się po prostu wrócili do Trilangulosa. Pogadacie z nim i koniec misji. Siemka karczmarka. Wiesz co? Masz. Napij się. Dobra. To subskrybujcie mój kanał, dawajcie łapeczki w górę. Ja się z wami żegnam. Pa, pa! Poczekajcie, tylko zrobimy sobie misję na kota. Wiecie, co planuję? Kota wbić na najwyższy level, 20 będzie mój pierwszy zwierzak. A skoro są święta, ja bardzo lubię święta, to muszę Bonifacjego tak zrobić. Już ma 16 poziom, coraz bliżej. Okej, to ja się z wami żegnam. Pa, pa! Jeszcze raz pa, pa!